Przełom.
Dzień wstydu, ale nie mojego wstydu, wstydu za moich kolegów, nastąpił według moich notatek 15 marca 1989 roku. Stanęła kandydatura Kiszczaka. Pada wniosek. Jak ma być ten pałkarz, to już lepiej jak będzie Jaruzelski. I zostało przegłosowane. Ja byłem jedyny przeciw. Grażyna Staniszewska i Stasiu Węglarz się wstrzymali. Reszta głosowała za Jaruzelskim jako prezydentem. W konsekwencji ja się zastanawiałem wtedy, co jest grane, co tu się dzieje w ogóle. Przecież jak można coś takiego? To można było zerwać w ogóle, można było zerwać rozmowy okrągłostołowe, wrócić na pozycje wyjściowe. Byliśmy w stanie wtedy już zrobić strajk generalny i przydeptać tak komunistów, że mielibyśmy wolne wybory i wybieralibyśmy prezydenta, jakiego my chcemy. I naród by wybierał razem z nami takiego prezydenta. Tak uważałem, że to był ten moment. Jak można było tak na takie ustępstwa pójść?
Adam Michnik składa parodniową wizytę w Moskwie. 14 lipca 1989 ambasada PRL do centrali MSZ w Warszawie. Na pytanie, kto jest osobą odpowiedzialną na stanowisko prezydenta, Michnik odpowiedział, że taką jest komunista Jaruzelski.
Program Misja Specjalna Filip Wrzesiński, panie redaktorze.
Bardzo miło, jest pan miłym człowiekiem.
Zechce pan mi odpowiedzieć na kilka pytań dotyczących Okrągłego Stołu?
Telewizją publiczną w ogóle nie rozmawiam. Ale odpowiedziałem panu, no proszę pana, niech pan nie zrobi się jak cham, no. Powiedziałem panu, że z tą telewizją ja nie rozmawiam.
19 lipca 1989 roku Senat i kontraktowy Sejm wybierają prezydenta PRL. Jedynym kandydatem na ten urząd był Jaruzelski. Przeciwko Jaruzelskiemu głosuje część ZSL i SD, a nawet jeden poseł PZPR. O zwycięstwie Jaruzelskiego przesądza 19 parlamentarzystów Solidarności, którzy nie wzięli udziału w głosowaniu albo oddali głosy nieważne, co oznaczało poparcie Jaruzelskiego. Wśród nich byli Andrzej Wielowiejski, Aleksander Paszyński, Witold Trzeciakowski, Andrzej Stelmachowski. Senator Solidarności Stanisław Bernatowicz oddał głos na tak.
Było rzeczą dość jasną, że Jaruzelski jest zagrożony, ponieważ część członków partii postanowiła głosować przeciwko niemu. I wtedy z grupą działaczy, zresztą zarówno z lewicy, jak i z prawicy, doszliśmy do wniosku, że trzeba wreszcie wyjść z tego impasu, prawda? Tu jest jakaś propozycja generała Kiszczaka, tu jest propozycja Jaruzelskiego i Wałęsa się nie zgadza. A co ważniejsze, Nie mamy podstaw po prostu ani sił. Cała władza jest w ręku ich i wobec tego część z nas nie wzięła udziału w głosowaniu, obniżając, prawda, pułap. Część od nas oddała głosy nieważne. No i jak wiadomo, prawda, Jaruzelski przeszedł jednym głosem.
Komuniści nie mieli już siły, żeby przeciwstawić rozwiązania siłowe ewentualnemu odsunięciu całkowitemu ich od władzy, odebraniu władzy, uniemożliwieniu uwłaszczenia, czyli no, rozliczenia całego systemu. To było możliwe. I tutaj upatrywałbym główny błąd i wadę, nie w samym okrągłym stole, tylko w tym, że obowiązywał czy wiele lat później, czy nawet w jakimś sensie może i obowiązuje do dzisiaj.
Górą. No, mam nadzieję, że się już nie rozejdziemy nigdzie. Myślę, że nie. W interesie Polski leży przede wszystkim. Tak, mam nadzieję właśnie.
W trakcie tych rozmów zawiązały się pewnego rodzaju znajomości, przyjaźnie. Później, kiedy wydarzenia potoczyły się znacznie dalej niż to projektowano w Magdalence, kiedy okazało się, że system komunistyczny się rozpada, zrodziło się coś, co ja nazywam duchem okrągłego stołu. Otóż przekonaniem, że z tamtą stroną, która zapoczątkowała proces przemian, trzeba postępować w sposób szczególny, należy się jej określony szacunek, nie wolno jej pociągać do odpowiedzialności za te działania, które w latach 80. I wcześniej były ich dziełem.
General Jaruzelski pour la transformation. Odpieprz się może, co? Może się odpieprz od generała teraz.
Proszę jeszcze nie fotografować i nie kręcić.
Ale ja panu przypomnę, że strajk na Bolku był, żeby pana uwolnić z internowania, a pan w tej chwili podaje...
To powinien być powód do pańskiej dumy.
Proszę pani, ja byłem 6 lat w więzieniu.
No i co z tego, że pan
My też byliśmy. My też byliśmy.
Tadeusz gdzieś mówił, że warunkiem, Tadeusz Mazowiecki, że warunkiem sukcesu było to, że nie wracamy do historii. To znaczy strona partyjno-rządowa nam nie mówi, jak my mamy rewidować i oceniać własną tożsamość, własną przeszłość, a my nie mówimy, nie domagamy się potępienia stanu wojennego. I wydaje się, że to było absolutnie rozsądne.
Mówi się o tym, że Solidarność w 1988 roku była mocna, a władza była słaba. No, chciałem panu tylko przytoczyć taki przykład, że Solidarność potrzebowała 20 lat, żeby nam odebrać emerytury.
Myśmy uważali wtedy, my, ludzie podziemia, Solidarności Walczącej, że właściwie ten system dogorywa. No i teraz można przecież zadać takie poważne pytanie, no czy gdyby nie było okrągłego stołu, to co, to komunizm by nie upadł?
Było to ostatnie wydanie Misji Specjalnej, programu, który bardzo często poruszał niewygodne tematy. Programu, w którym wydobywaliśmy na światło dzienne ukrywane fakty. Patrzyliśmy władzy na ręce, ujawnialiśmy kulisy największych afer. Nie baliśmy się zajmować sprawami, których unikały inne media. W nowej ramówce dla tego programu nie było już miejsca. W imieniu całego zespołu bardzo serdecznie dziękuję Państwu, naszej wiernej, nierzadko dwumilionowej widowni. Dziękuję za cotygodniową obecność przed telewizorami, za słowa życzliwości i wsparcia, a przede wszystkim za tematy, które dzięki Państwu mogliśmy prezentować na antenie. Zainteresowanych tematyką śledczą zapraszam na nowy program, który już w marcu ukaże się w Jedynce. Do zobaczenia.